Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas.
Pewne sprawy. Teraz twoje życie harcerskie naprawdę rozkwitnie. Nie zmarnuj tego. Staraj się dążyć do ideału. Niekiedy może to być ciężkie, ale zawsze, gdy spojrzysz na krzyż harcerski i przypomnisz sobie słowa twojej drużynowej wypowiedziane w najważniejszy dzień w życiu harcerskim, na pewno stanie się to prostsze. Za kilkanaście lat, gdy dopadną cię rozterki, wspomnij dawne przygody z twojej drużyny i nie tylko. Ale w tym momencie najważniejsze dla ciebie są słowa przyrzeczenia, płomienie świeczek, zachmurzone niebo i muzyka grana na gitarze.
Baczność. Chorzelów, 23 listopada 2012 roku.
Związek Harcerski
Rozkaz L9/2012. Spocznij. 1. Uchwały zarządzenia decyzje. 1.1. Uchwały Rady Drużyny. 1.1.1. Uchwałą Rady Drużyny dopuszczam do złożenia przyrzeczenia harcerskiego druhnę Natalia Lipińska, Marta Misiewicz. 2. Mianowania. 2.1. Mianowania funkcyjnych. 2.1.1. Mianuję podzastępowego zastępu PRO druha Huberta Początek. 3. Sprawy różne. 3.1. 2012 roku odbył się Festiwal Piosenki Harcerskiej HIT w Leżajsku.
informują, że
Nasz hufiec wystawił reprezentację, w której byli również członkowie naszej drużyny. Druh Wojciech Łuczkanen, druhna Dagmara Zając, przewodnik Aleksandra Łuczkanen, przewodnik Marta Cieśla. Baczność! Czuwaj, podpisała drużynowa 9. Mieleckiej Drużyny Harcerskiej Samarytanka Monika Mazur. Spocznij.
Mam nadzieję, że weźmiecie sobie do serca to, co powiedziała przed chwilą Marcelina i to wszystko, co usłyszałyście przed chwilą, będąc na wszystkich punktach.
Proszę o wystąpienie druhny Marty. Mam do ciebie teraz pytanie. Czy chcesz złożyć przyrzeczenie harcerskie?
Tak.
Wybierz sobie świadka. Musi to być... Dobra.
Marcelina Wróbel.
Proszę o wyciągnięcie prawej dłoni w kierunku ognia i powtarzanie za mną roty przyrzeczenia. Baczność. Mam szczerą wolę całym życiem pełnić służbę Bogu i Polsce,
Mam szczerą wolę całym życiem pełnić służbę Bogu i Polsce,
nieść chętną pomoc bliźnim
nieść chętną pomoc bliźnim
i być posłuszną prawu harcerskiemu.
i być posłuszną prawu harcerskiemu.
Po przyrzeczeniu. Czy chcesz złożyć przyrzeczenie harcerskie?
Tak.
Wybierz sobie świadka.
Chciałabym poprosić Huberta Początka.
Proszę o wyciągnięcie prawej dłoni w kierunku ognia i krzyży i wypowiadanie za mną roty przyrzeczenia. Baczność. Mam szczerą wolę
Mam szczerą wolę
całym życiem pełnić służbę Bogu i Polsce,
całym życiem pełnić służbę Bogu i Polsce,
nieść chętną pomoc bliźnim
nieść chętną pomoc bliźnim
i być posłuszną prawu harcerskiemu.
i być posłuszną prawu harcerskiemu.
Spocznij.
Na poszczególnych punktach, poszczególne rozważania harcerskiego prawa. I teraz muszę wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że to, że dzisiaj dostajecie przyrzeczenie, to jest dopiero początek waszej harcerskiej drogi i tak naprawdę wszystko jest jeszcze przed wami. I od tego czasu będą się liczyć wszystkie wasze dobre i złe uczynki. I pamiętajcie, żeby być wytrwałymi w tym, co robicie. I jakbyście miały chwilę załamania, to przypomnijcie sobie ten dzień, blask świeczek, no i te krzyże, które potem przez całe wasze harcerskie życie będziecie nosić na
Proszę.
Jabłka.
Pomożesz? To nie, kto był świadkiem twoim?
Marcelina.
Marcelina. Marcelina! Marcelina, chodź, pomóż jej założyć krzyż.
Zaparowany.
Tylko że ty nie masz dziurki.
Nie, mam.
Chyba. Tu masz? To dobra, rozpinaj.
Dobra.
On jakoś naciska i się wyciągnie.
Musisz tak. To jest pins.
Na ścianie masz kolekcję swoich barwnych wspomnień. Szyjnik wierszy list. Już tyle lat przypinasz szpilką na tej słomie. To wszystko, co cenniejsze jest niż skarb. Pośrodku sam generał Robert Baden-Powell. Linijki swój kształt. Jest krzyża znak i orzeł srebrny jest w koronie, a zaraz pod nim harcerskich 10 spraw.
Czekaj chwilę, to ci przejdzie.
O rany.
2 minuty, będziesz kropkę widzieć.
No, tutaj.
Nie ci przejdzie. To się jakoś nazywa, ale nie wiem jak.
Sprawiedliwy i odważny,
Meteoryty. Moc meteorytów.
Niech tym bratem będzie każdy.
Świeć przykładem się. Przestworza, lecz wysoko jest mieć ze sobą
O, wszystkiego najlepszego, że wszystko będzie ci się układało tak, jakbyś chciała i żebyś rozwinęła swoje harcerskie skrzydła.
Sędziu.
Dzięki. No.
Bardzo się cieszę, że dostałeś przyrzeczenie.
Nie, nie płacz!
A ile już jesteś harcerzem?
3 miesiące będzie.
O, liczysz sobie, ja nie liczyłam, ale...
Ja pisałam na Facebooku. Dzięki. Ida, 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 Ida.
O, wszystkie, Boże! Paczko,
Skuszona jestem tymi.
Tylko nie podrywaj mi bo wiesz, bo ona jest moja, ja nie chcę, żebyś ją podrywała, ale...
Nie daj się,
My jesteśmy.